Witaj.
Siemanko, siemanko, witajcie, z tej strony wasi wojownicy ostrości, czyli Ostry Miś, Wściekły Byk. Dzisiaj kolejny sosik, kolejna recenzja. Właściwie dla nas jest to 5 minut, a dla was jest to tydzień czasu.
Tak.
Tak.
Czyli ja, on i Onujenu.
I ono jedno.
Onujenu.
Kurczaczki z KFC?
Widziałeś ten filmik?
Co?
Widziałeś ten filmik?
Ono jedno?
Onujenu.
Nie.
Nie widziałeś, to ci wyślę gdzieś tam później.
Wyślij mi linka. Dzisiaj co testujemy?
Dzisiaj kolejny Pixi Peppers.
Co jest na tapecie?
Jest to Toxic Joker. Naprawdę ostry sos chili. Na skali tutaj etykietowej 4 na 6, czyli kolejny poziom wyżej od ostatniego.
Tak, idziemy po kolei, nie?
Ostatnio był Bob, Barbecue Bob, coś tam?
Nie, bo jak barbecue Bob? Nie. Mad Goat.
Aha, Mad Goat, przepraszam, mój błąd.
Mad Goat, tak.
Mad Goat był, tak, to był 3, tak, to było 3 na 6 i on już nam różki pokazał, więc ten 4 na 6 może być ciekawie.
Szalona koza. Troszkę popalił, no. No. Może też. On zweryfikuje, w jakiej jesteśmy formie.
Pixi Peppers, 100% naturalny, rolniczy handel detaliczny. Najlepiej spożyć przed jeszcze w terminie.
Są jakieś wartości odżywcze, czy tylko napisane, że rzemieślniczy ten
Spokojnie. Spokojnie.
skład?
Toxic Joker to toksyczne połączenie słodyczy, która doprowadza do prawdziwej ostrości. Ośmielisz się? Ośmielę się.
Tak.
Skład. Papryki w nawiasie. Bhut Jolokia, Seven Pot Peach i Lemon Drop. Następnie borówki, rodzynki,
O, nareszcie coś, co nie będzie tobie pasowało.
sok z
Po tym cynamonie miła odmiana.
malin, cukier trzcinowy, regulator kwasowości, czyli kwas cytrynowy, sól morska i przyprawy. Może zawierać orzechy seler, ziarna zbóż, gorczycy oraz sezamu. Produkty oznaczone pochodzą z mojej własnej uprawy, czyli papryki, czyli borówki, i tyle.
Mhm.
Tak. Jeszcze chciałem powiedzieć, że rodzynki, ale
100% naturalny, nie?
rodzynki nie, tak. Objętość 200 ml netto, po otwarciu przechowywać w lodówce, wstrząsnąć przed spożyciem. Tak.
Kłaczek.
Tutaj jeszcze możecie zobaczyć grafikę, która oczywiście z drugiej strony się znajduje.
Tak.
Tutaj Pixi Peppers się
Taki toxic clown trochę. Trochę Joker.
no to jest Joker właśnie, taki te usta.
No. Ale patrz, co jest napisane. Hot, hot, hot.
Tak, hot, hot, hot i ten język ma taki toksik trochę.
No. Ciekawe, czy też będziemy mieli zielony język po zjedzeniu tego.
No, zobaczymy.
Zobaczymy.
Tak jak to...
Studenckie nawyki. <laughs> Studenckie nawyki zostały. A przypomnij, co studiowałeś psychologię?
Nie.
Nie? Pedagogikę.
A.
No dlatego otwieranie flaszki.
Dlatego trzeba klepnąć, no.
Jesteś zwolennikiem klepania?
Sosów tak.
<laughs> I nie tylko sosów.
Nie złapiesz mnie na niczym.
Nie tylko sosów jesteś zwolennikiem klepania.
Powiem ci tak, dyplomacja to moje drugie imię.
Tak?
Tak.
Powinieneś zostać naszym rzecznikiem prasowym.
Naszym w sensie naszym, czy naszym w sensie rządu?
<laughs> Nie rządu chyba.
Nie, aktualnie mamy rząd. Co ty wyprawiasz za...
Nie, bo tam spadł paproszek, a nie chcemy tutaj zaśmiecać.
Na kolorze jest taki
Taki buraczano
buraczano-borówkowy właśnie, tak jak tu są borówki w składzie.
fioletowo-różowy taki troszkę, właśnie taki jak etykieta.
Tak. No, ciekawe.
No. Otwórz, powąchaj, zobaczymy.
Dobra. Nie wystrzeli to na mnie? Bo
Nie, czemu? Nie jest gazowany.
nie chciałbym w nim... Nie no, jest jeszcze w terminie, to nie powinien wystrzelić. To fakt.
A czemu? A są jakieś nasze sosy, które nie są w terminie, które mogłyby wyższe? Nie, nie ma tak.
Jeszcze ich nie otworzyliśmy.
No, tam czasami,
Jak je otworzymy, to się dowiecie.
ale z tych wersji hard.
Bo się pojawi wzmianka, a nie pojawi się film.
Oj, tam bez przesady. Dopóki jest produkt zamknięty, pasteryzowany, to chyba się mu nic nie dzieje. I co czujesz? Jest taki jakiś mało wyrazisty zapachowo?
Zresztą on jest bardzo nieoczywisty.
Tak?
Tak. Bo może to są te borówki,
No.
ale to też jest taka słodycz malin, takich słodkich malinek.
No.
Tu jakiś miód też jest? Nie ma miodu.
Nie ma miodu.
Może to ta rodzynka. Wyraźnie ten zapach jest taki aksamitnie słodki, owocowy.
Ale jak poczujesz smak rodzynki, to ci nie będzie podchodzić. Bo zapach rodzynki ci nie przeszkadza.
Powiem ci tak, czuję tą rodzynkę w zapachu, tak.
Tak? To tak samo jak ja czułem w poprzednim cynamon.
No i borówkę też czuć. Papryk? Nie wiem, tu jesteśmy trochę na świeżym powietrzu, więc też odwykliśmy od takiego wąchania nie w sterylnych warunkach, że tak to ujmę.
Troszkę zawiewa. Tak. No. Już w plenerze to też zupełnie inaczej, bo wiatr zawieje tutaj coś innego, podwieje pod zapachu i ten.
Tak, natomiast nie wyczuwam. Nie wyczuwam tu papryk, wyczuwam tutaj aksamitną owocową słodkość, tą słodką rodzynkę taką.
Ja sobie też to pozwolę przedżukerować.
Także wydaje mi się, że będzie mocno, mocno słodko. No nie ma tutaj tabelki z wartościami odżywczymi, natomiast podejrzewam, że
A przyjemne jest to, że nie robi się czop.
tak. Chociaż na początku taka gęstwinka tam była na górze.
Czuję bardzo taką owocowość,
Ja się przez moment zastanawiałem, czy tam miodu nie ma, ale to potem sobie uświadomiłem, że to jest ta rodzynka.
ale takie dojrzałe owoce.
Słodkość rodzynki takiej.
Nie, słodkość tu jest, co tu jest?
Bo borówka, rodzynka, malina, też taka słodka.
A, borówka właśnie. Borówka malina. Takie owoce z krzaczka, takie owoce leśne. Bardzo, bardzo dojrzałe, bardzo takie słodko-kwaskowate posmakiem.
Kwaskowatości tam nie czułem w zapachu.
Nie czuję paprykowości w ogóle.
Ja też nie właśnie. Nie, a specjalnie szukałem jej, tam nie czuć. Także jeśli tam papryk jest, jeśli tam papryk jest 4 na 6, to są bardzo dobrze zblendowane.
Zapachowo kwaśne, no więcej nie mogę coś powiedzieć.
W sensie wkomponowane w ten sos.
No, ale zapachowo nie czuć ich.
Nie.
Zobaczymy jak na tym. Dobra.
No,
Sobie zadozujemy. O, lejący jest taki dobrze.
lejący, ale z cząsteczkami takimi różnymi. Taki trochę dżemikowy taki.
Tak, no. Taki dżemikowy, ok.
A ja z dżemikami jestem tak jak z byku z cynamonem ostatnio.
Ale ten dżemik prawdopodobnie może nie być taki słodki. Obstawiam, że on nie będzie. To będzie taka kwaskowatość dojrzałego owocu leśnego.
Ja obstawiam, że to będzie słodkość.
Coś mi tu lata obok mnie.
No mi tu też lata, ale lata mi to, że mi lata.
Koło tego mi to lata.
Będzie?
Kurczaka. Będzie, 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 będzie. No. Toxic.
Będzie, bo musi.
Mam nadzieję, że nie zanieczyścimy tutaj otoczenia.
I wy w tym momencie zobaczycie zdjęcie. Dobra, jesteśmy?
Jesteśmy?
Jesteśmy. Także jak widzieliście, fajnie się trzyma tego kurczaka. To jest taki też lekko, lekko zawiesisty.
Tak. Taki krwisto, malinowo.
Buraczkowy.
Mhm.
No. Nie ma tak chrupiący kurczaczek z KFC.
Tak. Bardzo dobre. Nieinwazyjny, niedominujący smakowo.
Czuję borówkę. Taką
Kwaskowatość dojrzałej borówki.
świeżą, lekko kwaskowatą, lekko słodkawą borówkę.
Mhm.
Taką bardzo zbilansowaną. To nie jest ani za kwaśne, ani za słodkie. Trochę mi słoność kurczaka to tu przeszkadza.
Mhm.
Albo za mało sosu polane.
Nie no, łyżka, nie?
Ale mówię, żeby bardziej przykryć tego kurczaka.
Mhm.
Wtedy by mi się to lepiej skomponowało.
Mhm.
Śladowe igiełki czuję na gardełku. Takie ledwo zauważalne. Na razie nic kompletnie mocnego. W smaku świeżo, owocowo, borówkowy, niedocukrzony, taka po prostu świeża, fajna borówka.
Czekam tak naprawdę.
Mi te igiełki na gardełku teraz przerodziły się w takie lekkie, punktowe ciepło. Ale takie minimalne ciepło.
No.
To nie jest takie rozgrzanie, żar czy hajcowanie, tylko takie lekkie ciepełko miejscowe.
Dobra, przełknę to.
Przełknij.
Ale fakt. Ta sól z kurczaka tutaj mi trochę przeszkadzała.
No trochę się nie grało coś, nie?
No.
No też jesteśmy w innym KFC niż zazwyczaj tam na galerii, więc to też może mieć wpływ.
No.
Może
Ciepło.
kurakowi nierówny. Ciepło, bo nie ma szapki.
<laughs> Ale powiem ci, czekałem na ostrość tego sosu. Nie wiem jak na czysto.
No na czysto za chwilę zobaczymy. Natomiast
Nie doczekałem się jeszcze tej ostrości.
no poza tym takim, mówię, śladowym tutaj gdzieś na gardziełku punktowym, to tyle.
A to mi nawet nie. Ja tylko w posmaku,
W japie nic. Ani język.
nawet w posmaku miałem świadomość tego, że to są jakieś tam dodane superhoty, nie?
No mi w pewnym momencie zaczęło, mówię, wchodzić delikatne igiełki na gardło, które się w takie delikatne ciepełko przerodziły, ale to tyle.
Papryki jakieś dodane.
Na języku nic, tutaj na policzkach, na wargach kompletnie nic, na podniebieniu nic.
Myślisz, że się to podniesie jeszcze, czy nie? Że się tak powoli będzie budował?
To nie, to już nie.
Nie.
Trzeba to zrobić łyżeczką, bo
No, dobra.
Bo tak trochę na razie dobry, ale bez historii, jeśli chodzi o pikantność.
O jakąkolwiek pikantność czy ostrość.
No ale zobaczymy, bo o ile pamiętam ten Mad Goat,
No.
chociaż nie, no, on był bardziej paprykowy taki.
On się od razu papryką.
Paprykowy był z kurczaka,
Od razu zaakcentował tą paprykę, no.
a na czysto był jeszcze bardziej paprykowy.
Jeszcze bardziej, no.
A ten jest po prostu owocowy, natomiast no ma tą jedną papryczkę więcej, więc wypadałoby, żeby miał mocy też ciut więcej.
No.
Dobra. Czyli się nie boimy, to sobie dajemy.
Chyba że już mamy tak przepalone pyski, że
No zobaczymy.
nie wiem. O, czekaj, bo mi tutaj zaraz wyleje się.
Tak, taki.
Toksikiem tu czy tu?
No, teraz może stać tak.
Teraz może stać buźką w waszą stronę.
Zdecydowanie. Zapach takiego.
Dżemiku. Dżemik, tylko taki dżemik nie wysoko słodzony, tylko taki nisko słodzony dżemik z owoców leśnych. No, bardzo, taka konfiturowość.
No ja bardziej miałem w głowie taki soczek owocowy, no ale.
Gerber to nie jest.
Przełknięte.
No.
Na początku słodki, taki aksamitny, przy przełknięciu kwaskowatość się wyłania.
Tak.
Bym powiedział, że nawet ta kwaskowatość...
Trzymając go na języku, to taka słodycz dżemiku, później przełykając, to taka kwaśność dojrzałych owoców z krzaczka.
Tak. Bym powiedział, że nawet delikatnie ta kwaśność była przełamana leciuteńką goryczką paprykową. Gdzieś tam w tle ją wyczułem.
Może tak, natomiast ona nie była inwazyjna, ta goryczka.
Rozwija się. Nie, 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 nie.
Ona była na chwilę.
Minimalna.
I wiesz, przełykając już kolejny raz ślinę, to ona już znikła. Teraz pozostało już tylko palenie.
Kwaskowatość też czuję jeszcze.
Ja czuję drobinki owocowe.
To czułem przy przymiereniu tego.
Drobinki owocowe gdzieś tutaj
Masz go tu jeszcze na... No, dobra.
między zębami. Gdzieś tam. Jakieś drobinki. <clears throat> Podnosi się trochę.
No inaczej to go czuć. Czuć igiełki na języku.
Igiełki. To nie jest ciachanie, to nie jest bolesne.
Tak.
To jest takie przyjemne coś ostrego.
Coś pikantnego dla nas. To nie jest ostrość.
Czekaj, bo myślę o moim gardle teraz.
Gardle?
Tak. Było przed momentem, ale znikło.
To u mnie się to nawet w ogóle na gardle. Trochę na języku.
Na języku, jak, nie wiem, czy zauważysz, jak się mówi coś, to się trochę tak wzburza się, nie?
No bo się natlenia. Odbiło mi się, ale tutaj nie, to jest, nic tu się nie wydarzy, to jest ostrość bez historii.
Ślinkę gdzieś tam delikatnie, tak. Ślinkę delikatnie. Pikantny, pikantny, wyraźnie pikantny.
Pikantność, nie?
Na czysto wyraźnie pikantny, bo no, z potrawy to tak
Potrawa ją trochę, mimo tego, że był mały nośnik tutaj taki ten, trochę ją przykryła.
przykryła ten sos.
Ale smakowo bardzo przyjemny sosik, bardzo mi pasujący, odświeżający taki.
No ja jak nie jestem wielbicielem takich klimatów, to również uznam, że jest niezły.
Troszkę mi ślina gdzieś tam jest, nie jest z tyłu.
Tak, ja mówię, że troszkę ślinkę robi.
No. Troszkę ślinkę tak, natomiast no jest przyjemny.
Natomiast mam wrażenie, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, czy to jest...
No. Że to było pomylona kolejność, że ten jest dużo słabszy od poprzedniego, no.
Nie wiem, na ile to jest specyfika dodatków do tych papryk, że tam był bardziej pomidorkowo-paprykowy z naciskiem na papryki, a tu po prostu jest owocowy z dodatkiem papryk.
Bardziej podwytrawny, a tam, że to bardziej przytłumia, ale mam wrażenie, że jest słabszy niż tamten.
Tak, też mam takie wrażenie.
No. I to powiedziałbym, że tak o
Dwie papryczki.
dwie papryczki, no. Tak półtorej poziomu.
No. Tamten Mad Goat zrobił z łyżki już zrobił mocniejszy efekt wow, jeśli chodzi o moc.
No, niż tutaj, no. A tutaj, no.
A tu po prostu jest, no. Jest dobry, jest smaczny.
Czy polecamy? Jak najbardziej polecamy.
Tak, polecamy.
Do wszystkiego praktycznie bym to dodał. Poza jakimiś może daniami typu, nie wiem, ciężkie, ciężkie mięsa, sosy,
No ja z takimi sosami mam większy, że tak powiem, problem, więc zostawię tutaj opinię tobie, bo ja tak naprawdę nie wiem, gdzie bym to dodał. Do lodów znowu ponownie.
kanapki wszelkiego. Tylko że widzisz,
No ja bym tego na kanapki nie dodał. No.
ja mówiąc kanapki mam szeroką paletę, nie? Na tą kanapkę mogę dać wszystko, od sera po wędlinę, nie? Po jakieś wszelkiego inne.
Kanapki z dżemem i z tym.
Z dżemem i z tym na przykład też by mogły być.
No, a ja kanapek z dżemem nie jem, więc...
No, więc jak najbardziej, nie?
Tak, no. Także tutaj możecie się zdać na byka.
Polecam jak najbardziej sosik zakupić, przyjemny.
Opinie?
Osoby, które lubią owoce, ale nie takie owoce ulipkowe, tylko takie owoce
Tak. Chamskie, tylko naturalne, gładkie takie.
naturalną słodycz plus kwaskowatość tego owocu.
Tak, plus pikantność
To tutaj docenią przyjemną kompozycję, bo ta obecność papryk jest tutaj nieinwazyjna. Jest na tyle delikatna w potrawie.
w potrawie. Bo jakby chciał to ktoś zrobić tak jak my, no to może zapiec, tak?
Tak, to nie. Tak, może poczuć zdecydowanie.
Ale tak jak tu jest ten...
Tym bardziej, jeśli jest to ktoś, kto jakby nie ma dużego pojęcia o działaniu pikantności.
Tak, ale tak jak tu jest ten Joker z tym językiem wystawionym i to jest skoncentrowane na języku, to tak naprawdę to jest skoncentrowane na języku.
W tym momencie takie przetarcie tylko.
Teraz już przeszło, no tak jak nawijam.
Już nic nie rośnie, nic nie wzburza się.
Tak. Ja bardziej czuję taki posmak jak po zjedzeniu cytryny. Taki posmak suchości.
No takie przetarcie po prostu, takie trochę przetarty, skapczeniały język i tyle.
Taki suchy język, który gdzieś tutaj przepijemy kolą za chwilę.
No, także tyle. No, Toxic Joker, Pixi Pepper, kolejny inny
Zdecydowanie inny. To jest zupełnie inny świat.
sos.
Świat smakowy, świat ostrościowy zupełnie inny, zupełnie gdzie indziej.
Interesujący, jeśli próbowaliście, to możecie nam dać znać w komentarzach.
Tak.
Jeśli nie próbowaliście, to polecamy na stronie Pixi Pepper.
Naszym...
Tutaj macie gdzieś cenę
Tak? Mniej więcej gdzieś tu będzie?
tego sosu. Także no 200 ml myślimy, że warto.
No, myślę, że tak.
Tym bardziej, że w podobnej cenie albo i droższe macie sosy zagraniczne, które no jednak smakiem są dużo leveli niżej.
Dużo niżej niż każdy tak naprawdę polski produkt, który testowaliśmy dotąd.
Także my cały czas team polskie sosy.
Tak, dobre, bo polskie.
Tak, dobre, bo polskie. No i co, no.
My też jesteśmy dobrzy, bo polscy.
Tak.
Chociaż ja mam jakieś tam włoskie korzenie, trochę te...
Polish boy, tak, ty włoskie korzenie masz. Ciekawe gdzie. Chyba włoskiego korzenia. Dobrze, do brzegu.
Mamma mia. Polecamy. No i cóż, dzięki za dzisiaj.
Tyle, do kolejnych. Na razie.
Jeśli nie śledzicie, to śledźcie, zostawcie lajki, komentarze.
Subskrypcje.
Tak, jeśli jedliście, to podzielcie się opiniami.
Na razie, pa.
Dzięki, na razie.